Siemanko widzowie, witajcie w moim nowo wybudowanym domku. I ogólnie stała się pewna sprawa, ponieważ jak sobie tutaj zejdę, yy, najpierw zanim wam to powiem, to zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję pod kanałem. Yy, filmy są yy, trzy razy tygodniowo w poniedziałki, w środy i piątki o godzinach dwunastych. Bynajmniej tak się staram właśnie dawać filmy. Bynajmniej będę tak dawać. I może w sumie przejdźmy do tego, co się stało. No to ja wraz z Mrówkojadem przenieśliśmy nasz serwer, czyli właśnie tutaj, gdzie teraz gram, nasza wioska, wszystko co tutaj, co tutaj znaleźliśmy, odkryliśmy i po prostu, yy, w, w, i po prostu tak dalej. Yy, przenieśliśmy na wersję jeden kropka dwadzieścia kropka jeden i sobie sprawdzałem, yy, patrzyłem z Mrówkojadem, co, czy coś się pozmieniało, czy, czy po prostu coś mamy nowego, czy nie. No to patrzyłem w moim domku, w plecakach nic, w skrzynki nic, no bo raczej tak zawsze jest, że, że zazwyczaj po zmianie wersji nic się nie zmienia. A nagle patrzę, wchodzę do właśnie tej skrzynki na listy. No i właśnie wchodzę i tutaj widzę jakąś książkę, która się nazywa Zagadki. Więc patrzę, widzę jakieś kordy, widzę jakieś koordynaty, więc postanowiłem właśnie zostawić to jednak na odcinek. I właśnie widzicie teraz ten odcinek, że właśnie dla was go nagrywam. Więc no w sumie nie mam co innego robić, tylko odkryć, co się znajduje na tych właśnie koordynatach. Z tego co widać, no to jakieś zagadki. Więc w sumie możemy pójść do pierwszej chyba, więc w takim razie to jest tysiąc trzysta, no prawie tysiąc czterysta na minus czterysta trzydzieści, coś takiego, czyli na początku pójdę sobie na, na te, czyli tysiąc czterysta, czyli tysiąc czterysta jest ok, w tamtym kierunku. Dobra, tysiąc i to było trzysta dziewięćdziesiąt siedem końcówka, czyli mniej więcej tutaj. Ok, i minus czterysta trzydzieści dwa, czterysta trzydzieści dwa, no to lewo? Tak, lewo, dobra. czterysta trzydzieści dwa, muszę to zapamiętać. Dobra, cztery, trzy, dwa, czyli o, cztery, trzy, dwa, wszystko się raczej zgadza. Wysokość siedemdziesiąt osiem, dobra. Czyli to jest niżej, okej. Dobra, nic tutaj, oj, kurczę, nie tą łopatą. Może rączką się wskopię, dobra. O, jest skrzynka i to jest, tak, dobra, to są te koordynaty, dobra. O, zrobię sobie wyjście, więc w takim razie, co tutaj się znajduje? Zagadka numer jeden, okej. Okay. No to w sumie dobra.
W moim świecie nie ma dnia ani nocy, a mimo to każdy ma swoje miejsce. Pierwszy prowadzi, ostatni kończy. Okej. Okay. Środek trzyma wszystko w równowadze. Gdy spojrzysz na mnie z góry, zobaczysz rząd gotowy do walki. Ilu nas jest? Ilu, ilu nas jest? No to... Czyli co, jakieś cyfry mam zgadywać? Albo ilość osób po prostu? Bo, bo, bo tak. W moim świecie nie ma dnia ani nocy, czyli to coś nie ma dnia ani nocy. Nie wiem, czy to jest rzecz, czy jakaś osoba. A mimo to każdy ma swoje miejsce. Pierwszy prowadzi, no to czy jest coś pierwszego, ostatni, czy jest coś pierwszego i, i na końcu. Środek trzyma wszystko w równowadze, czyli jakby pomiędzy chyba. Gdy spojrzysz na mnie z góry, zobaczysz rząd gotowy do walki. Do walki, do walki. Do walki. E... Co jest w, z walką związane? E... Czy mam coś w ekwipunku, nie wiem, związane z walką? Tutaj nic. Nie, statystyki takie raczej nie, ale tu, tu mam jakieś narzędzia. Nie wiem, czy to jest do walki. E... I jak tam jeszcze było? Mm. Pierwszy prowadzi, pierwszy prowadzi. Okej, że jakby w walkę. Miałoby to sens. Miecz. Miecz prowadzi, czyli jakby walka. Okej. Okay. Środek trzyma wszystko w równowadze. E, Osta- ostatni kończy, ostatni kończy. No to ja na przykład na końcu mam jabłko. Na środku mam łuk. A środki równo, równowaga, czyli walka na sym... Nie wiem, walka tak jakby na daleko, to jest wtedy. I tutaj piszę, ilu nas jest, no to nie wiem. Zagadki. Nie wiem, będę pisał cyfry. Nie jestem pewien, wpiszę dziewięć, bo raz, dwa, no chyba dziewięć, bo tu są dziewięć, dziewięć slotów. Pierwszy zaczyna, dziewiąty się kończy. No to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć jest. Czyli tych pierwszych slotów jest dziewięć, po środku jest równowaga jakby. Nie wiem, mam nadzieję, że o to chodzi. Najwyżej po prostu się dowiemy, a jak, a jak ja coś mam źle, no to po prostu widzowie możecie pisać w komentarzach, co to może być, ile osób albo cyfry, no nie wiem, będę pisał na razie cyfry. Dobra, przejdźmy może najlepiej do y, następnej zagadki, czyli tak. tysiąc trzysta pięćdziesiąt. trzysta pięćdziesiąt będzie w tamtym miejscu. Dobra, trzysta pięćdziesiąt, o! Tutaj. Ok, i minus, minus cztery osiem dwa. Minus cztery osiem dwa. Ok, czyli mniej więcej w tamtym miejscu. Mam nadzieję, że dobrze idę. czterysta osiemdziesiąt dwa. Ok, dobra, to, to na razie mogę zgasić. I tak, w takim razie cztery, o, jeszcze dwadzieścia, osiem, dwa. A jaka to jest wysokość? sto dwa, bo...
Tak jakby nad drzewem. Bo sto dwa jest o dwanaście kratek wyżej. Dobra, to spróbuję się podbudować. I po prostu może coś znajdę, więc... O, deski. Dobra. Bo stąd no tak za bardzo nie widzę nic, więc muszę się podbudować. O! Y, tysiąc trzysta pięćdziesiąt i, i o dwie tam. Dobra, jestem na sto czwartej kratce. Czyli jeszcze niżej. Jest! sto dwa i skrzyneczka, dobra. Więc sprawdźmy. Zagadka numer dwa. No dobra. E, to stworzenie ma tyle nóg, ile palców na dwóch rękach razem. Dobra, czyli mamy ręce i łącznie na, na, na dłoniach mamy e, dziesięć palców łącznie, czyli często robi pajęczy... No to chodzi na pewno o pająka, bo raczej inny stworzenie albo po prostu mobek nie tworzy pajęczyn. E, w ciemnych jaskiniach i potrafi cię zranić. Dobra, no to to jest na pewno pająk. Okej, na pewno to jest pająk. E, I jak to było? To stworzenie ma tyle nóg, ile palców na dwóch rękach razem. Ile pa- pająki mają? sześć albo osiem chyba nóg. Ale pająki mają osiem nóg chyba. Dobra, zapisuję, że osiem. Najwyżej poprawię się na sześć. No, nie wiem dokładnie, ile pająki mają nóg, ale mi się wydaje, że coś mniej więcej od, od sześciu do ośmiu, coś takiego. Dobra, czyli mamy pierwszy i drugi kodzik, czyli dziewięć, osiem. Okej, no to sprawdzimy potem. Nie wiem, czy to gdzieś mnie doprowadzi, czy nie, ale to się akurat przekonamy. Więc tak, czas może lepiej znaleźć trzecią, czyli tak. O, znowu tysiąc trzysta pięćdziesiąt e, na minus trzysta siedemdziesiąt dwa, czyli na pewno w tamtym kierunku, bo tutaj było czterysta. Dobra, czyli tysiąc, o tutaj tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Dobra, i ta końcówka to trzysta siedemdziesiąt dwa. Dobra, trzysta siedemdziesiąt dwa to jest tutaj. E, Okej, a wysokość? Wysokość to siedemdziesiąt pięć. Okej, czyli mniej więcej gdzieś tutaj. Dobra, to ja się wkopię. O! Moja, moja toaleta? Łazienka? Okej. Okay. I co, to będzie to chyba? tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Okej, zgadza się. siedemdziesiąt pięć i trzysta siedemdziesiąt dwa na minus. No to zgadza się. I ja to tutaj miałem od samego początku? Nie wiem, to ja tego nie mu-, musiałem nie zauważyć. No, w sumie nie chodziłem do łazienki. Dobra. E, to w takim razie nie jestem mobem, nie jestem blokiem. Okej, czyli mamy już dwie rzeczy odkluczone, wykluczone. Ale mam oczy i zawsze patrzę.
Jak niby mob i blok ma mieć oczy i zawsze patrzy. Trzymam cię przy życiu, ale tylko wtedy, gdy masz ich trzy. Czyli co, trzy życia jakby? Jeden w zapasie, drugi na głowie. Na głowie? Jedyna rzecz, która mi przychodzi, e, no to w sumie na głowie. Na głowie, no to w Minecrafcie można mieć hełm. No, czyli hełm. E, trzeci, bez niego zginiesz w mgnieniu oka. Okej, ale jeden w zapasie, w zapasie, w zapasie. Nie wiem, w co można mieć w zapasie. Coś w plecaku mam w zapasie? Nie wiem, ale tak jak mówiłem, to właśnie ten hełmik, ten hełmik właśnie pasuje. Trzeci. No to bez niego zginiesz w mgnieniu oka. Bez czego zginie się w mgnieniu oka? No to w zasadzie w Minecraft... Ma, no raczej chyba chodzi o Minecrafta. No to w Minecrafcie zgi- zginie się bez niego. Czyli tego, czyli jakby człowieka? Nie wiem, zginiesz w mgnieniu oka. Czyli w takim razie przez co można zginąć? No to czy co o? Lepsze pytanie, co chroni od, przed śmiercią? E, no to jakaś zbroja to na pewno nie. W zbroi też może, można zginąć w mgnieniu oka. Na przykład z wysokości to zginiesz od razu. E, jedzenie. No nie no, przez jedzenie to będziesz miał pół serca. Nie wiem, totem może, o. Przez totem nie zginiesz, bo będziesz miał jakby drugie życie. Więc jakby totem mi pasuje. Dobra, Chy- chyba chodzi o totem. Więc tak, e, jeden w zapasie. Nie wiem, czyli jakby jeden, jedną rzecz mamy, drugi na głowie, no to mamy hełm. Okej, to, to mamy dwie rzeczy. I trzeci, bez niego zginiesz w mgnieniu oka, czyli bez totemu można łatwo zginąć. Okej. Czyli jakby trzy rzeczy dla mnie pasują. No to nie wiem, chyba trzy. Okej. Jak mówię źle, to możecie mnie poprawiać też w komentarzach. Ja, ja czytam. E, więc tak, może przejdźmy do czwartej zagadki. Okej. tysiąc trzysta szesnaście. Dobra, dobra. Do, o, nocka jest. Dobra, to ja może się prześpię. Dobra, to w takim razie tysiąc trzysta szesnaście, no to tysiąc trzysta... Oj, nie tam. Okej, w tamtym kierunku. I co jeszcze? Minus trzysta osiemnaście. trzysta... Yy, o, czyli w tamtym kierunku i gdzieś mniej więcej tam. Dobra, minus trzysta osiemnaście, to zaraz to będę mieć. O, jeszcze kawałek. O, tutaj. Dobra. I to pierwsze tysiąc trzysta szesnaście, to, to... A, tutaj.
O, chyba się zgadza. dziewięćdziesiąta kratka. Czyli po prostu niżej pode mną. O, co to jest? Dobra. Które to? dziewięćdziesiąta druga, czyli jeszcze nie... O, okej, jest skrzyneczka. Zagadka numer cztery. Dobra, oj, tą ziemię jednak wezmę. To zabuduję lepiej. Dobra, zagadka numer cztery. W takim razie wchodzisz do jaskini i widzisz rząd świecących bloków. Ok, jakieś świecące bloki, e, które otaczają centralny kamień. Centralny kamień. Dobra, nie wiem, przecież przeczytam może dalej. Licz ich uważnie, jest ich więcej niż pięć, ale mniej niż dziesięć. Ok, czyli pomiędzy piątką a dziesiątką, jeśli dobrze policzysz, poznasz magiczną liczbę potrzebną do czaru. Dobra. No to pomiędzy piątką a dziesiątką to jest sześć, siedem, osiem i dziewięć. Ale tak po środku to to jest siedem albo osiem. Więc będę po prostu celował między siódemką a ósemką. Więc sobie zapiszę siedem albo osiem. O! Oj, nie piszę. Aha, tu się już nie da pisać. No to siedem, osiem. Dobra. Damy coś takiego. Yy, mam nadzieję, że, że się uda po prostu. Więc tak. O, ja, ja to może jakoś popra-, dobra, może być. Czyli ma, nasz kod to jest dziewięć, osiem, trzy, siedem albo osiem na końcu. Dobra, czyli zapiszemy yy, dziewięć, osiem, trzy i teraz tak, między siódemką a ósemką to jest. Dobra, no to w, wpiszemy po prostu potem, tylko w zasadzie nie wiem, gdzie to wpisać. E, nie wiem, czy on mi coś zostawił. Nie wiem, czy coś tu... Okej, dobra. Jest. Miejsce docelowe. Okej, zagadki. Nie, zagadki to już użyłem. Zagadka cztery, to to sobie schowam. Zagadki zostawię i miejsce docelowe. Dobra, miejsce docelowe. tysiąc dwieście dwanaście, tysiąc dwieście dwanaście. O, w tamtym kierunku. Dobra. A te drugie to jest trzysta osiemdziesiąt sześć, czyli bardziej w tamtym kierunku. Okej. tysiąc osiemdziesiąt, nie, trzysta osiemdziesiąt sześć. Tak, czyli tutaj i cały czas na wprost, na tysiąc dwieście dwanaście. O jacie. To jeszcze sto kratek, ok, czyli to jest troszeczkę daleko. Więc tak. E, dobra, czyli to jest gdzieś mniej więcej na tej górze. Nie wiem, to coś. Krówka, gazela, krówka. Nie wiem. Tam coś jakby jest, ale y, miejsce do tysiąc dwieście dwanaście. A gdzie ja jestem? tysiąc dwieście pięćdziesiąt dwa. Dobra, tysiąc dwieście pięćdziesiąt dwa. O, jest tam coś, jakiś nick. Czyli jakby gdzieś tutaj. Nie wiem, nie tędy.
To może serio tutaj jest jakieś wejście? Nie wiem, sprawdzę. Okej, hop. Dobra, czy coś tutaj jest? Miejsce docelowe, no to na razie tutaj sobie to odstawię. I tak, jedzonko, a tam jedzonko mogę sobie schować. Dobra, tak, okej. I tak, tu, co tutaj jest? Okej, jest coś białego, dobra. Jest coś białego. Nie wiem, czy tutaj mogę sobie zejść, ale jest tam jakiś nick. Więc dobra, zaraz do niego przyjdziemy. I tak, co tutaj jest? Dobra, jest coś białego. Czerwone pochodnie. To mnie troszeczkę niepokoi. Nie wiem, co tam mogę znaleźć. Ale dobra. Ale chyba jednak chodzi właśnie o to. Dobra, jest tam nick. Okej, mam nadzieję, że nic się mi nie stanie. Dobra, co tu? A, to są te takie winorośla. I są jakieś drzwi. Dobra. Są jakieś drzwi. Pochodnie. Dobra, i co tam jest? Tam jest villager o nazwie sprzedawca. O, tak nie widzę. Dobra. Czy jaki to był kodzik? dziewięć, osiem, trzy, siedem albo osiem. Dobra. No to wpiszemy dziewięć, osiem, trzy i teraz siedem albo osiem. No to... No nie wiem, siedem. Czemu tu nie można na przykład siedem i pół? Byłoby jeszcze lepiej. Nie wiem, dobra, damy siedem. Sprawdzimy dziewięć, osiem, trzy, siedem. Dobra. I teraz y, chwila prawdy. Jest. Dobra. Nie wiem. Okej. Wszedłem. Mam nadzieję, że stąd tak samo wyjdę, czyli dziewięć, osiem, trzy, siedem. Dobra, mogę wyjść w każdej chwili. Okej, okej, okej. I teraz tak, sprzedawca. Jakieś lampy. Dobra, są tu jakieś rzeczy. Nie wiem co to. Ale tak, halo? Nic mi nie zrobisz? Dobra, chyba nic mi nie zrobi. Nie wiem, zobaczmy tutaj. Skrzyneczka jakaś? Chyba na kodzik jakaś. Dobra. Tu jest beczka. Też to wygląda jakby na jakiś kod. Tu są dwa pola jakby puste. Dobra. A to co to jest? Jakiś rzutnik? Nie wiem, tak troszeczkę wygląda. O, jakaś ramka. Dobra, ale troszeczkę jakby pancerna. O, jest na kodzik. Dobra, tu jest świecąca, tu zwykła. Dobra.
Nie patrz się tak na mnie. Okej, co to jest? Nie wiem, kalkulator jakiś. E, bloczek. Oczy, głowa Steve'a. Albo to są okulary, nie wiem jeszcze. E, panel. Jakiś tablet? Nie wiem. Kamerę, okej. Ej, to jest szansa, że chyba to, czyli nie wiem, ten panel jakby będzie obsługiwał tą kamerę. Nie wiem, tak bynajmniej y, ja to kojarzę. Y, to tak, y, drzwi z jakimiś okularami właśnie, albo po prostu z czymś innym. Tu są drzwi. Jakiś zamek tu jest, okej. I zwykłe drzwi, bez tego zamku, ani bez tych oczu. Dobra. E, no to w takim razie sprzedawca, okej. Dobra, co ty robisz? O! Czyli da się tutaj to kupić od ciebie? Dobra, dobra, dobra. Okej, to, to myślę, że będzie można coś kupić kiedyś. O ile on mi tutaj nie zniknie. Nie wiem, może ty mi dałeś tą książkę. Miejsce docelowe, zagadki. Nie wiem, to ja ci oddam to proszę, mo- może. Okej. Dobra, on se to weźmie, chyba. Okej, dobra. Czyli mamy pew-, pewną... Czyli mamy pewny sekret. Czyli właśnie tutaj jakieś rzeczy. Okej, mamy takie właśnie rzeczy zabezpieczające w sumie. Czyli kamery, jakieś sejfy, jakieś rzeczy na kodzik. Aha, dobra, to jest projektor. Dobra, aha. To jednak nie jest kalkulator, tylko jakiś e, panel na kod. E, co tutaj jest jeszcze? To jest jakiś skaner na, no właśnie twarz danej osoby. Aha, z-, dobra. Czyli to są drzwi z kodem, a tu są drzwi właśnie do skanowania, czyli chyba skanowanie po prostu twarzy osoby. Dobra, no to tak jak mówiłem, to są kamery, kamera... Okej, do-, dobra, to są, to jest monitor do kamer, czyli pewnie jakoś je trzeba połączyć, nie wiem czy redstone'em, czy czymś jeszcze, ale to tak, yy, okej, je-, jest, yy, beczka z kodem oraz właśnie skrzynka z kodem. Dobra, czyli tak jak mówiłem, wszystko się tutaj zgadza. No, pomyliłem się troszeczkę z tym, bo to jest, powiedziałem, że to jest kalkulator. Nie gniewaj się. Tak troszeczkę wygląda. E, no. Ale dobra, wiemy o czymś, o czym chyba nie wie Mrówkojad. Chyba że tutaj był, nie wiem, najwyżej mu to powiem. Dobra. Hasło jest takie same. O, widzę, że tutaj jakieś mopki się już pojawiły. Więc ja proszę was, żebyście se poszli. O! Creeper nawet miał hełm, hełm żółwi. Dobra. Oj, nie mój mieczyk. Nie, co ja wywaliłem? A, dobra, hełmiku nie chcę.
Dobra, to w sumie mogę się wydostać i po prostu muszę pamiętać, że to jest w tym miejscu. Dobra, pow- albo powiem Mrówkojadowi, albo jeszcze nie. Zadecyduję sobie potem. Więc w takim razie miejmy nadzieję, że to będzie nasz taki lekki sekret.